Architektura sakralna Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Jest ona efektem konkursu, jak i warsztatów fotograficznych przeprowadzonych w tym roku. Także bohaterem dzisiejszego spotkania, wernisażu, jest kalendarz Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Po raz drugi ten kalendarz powstał. Organizatorem zarówno konkursu, jak i warsztatów było po raz drugi Stowarzyszenie Twórców Sztuki i Rękodzieła Artystycznego Kunszt z Redy i Wydziały Promocji trzech urzędów miast Małego Trójmiasta Kaszubskiego, Urzędu Miejskiego w Wejherowie, Redy i Rumi. Witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu władze Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Witam pana burmistrza Krzysztofa Krzemińskiego, burmistrza miasta Redy, który jest również prezesem Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Z Rumi witam pana Marcina Fuchsa, który jest zastępcą burmistrza Rumi. Ze strony gospodarzy witam pana Leszka Glaza, przewodniczącego Rady Miasta Wejherowa, pana Piotra Bukińskiego, zastępcę prezydenta miasta Wejherowa. Jest z nami również pan Bogusław Suwara, sekretarz miasta. Ze strony organizatorów witam serdecznie panią Beatę Zawal-Brzezińską i witam również pana Witolda Majczaka, który jest tutaj, można powiedzieć, tym samym motorem tej wystawy, konkursu, jak jest też autorem tego właśnie kalendarza. Myślę, że mogę teraz oddać głos prezesowi Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Panie burmistrzu, proszę o zabranie głosu.
To kolejna już nasza pod koniec roku taka uroczystość, jako że w poprzednim roku również mieliśmy edycję kalendarza Małego Trójmiasta Kaszubskiego. Myślę, że to do tradycji już Małego Trójmiasta Kaszubskiego wejdą tego typu kalendarze. Z jednej